Kończę film albo kiedy trafię kartę 99, 98 albo 97, albo kiedy zabraknie mi kart. Czas na pierwszą paczkę. Tylko muszę przepalić duplikaty. I pierwsza paczka. Pierwszy skład. <clears throat> No i pierwsza paczka. Moim takim głównym celem jest trafienie Garrinczy Shapeshifter. Ikonę Shapeshifter. Mam nadzieję, że się uda. I Galon Diaje do przepalenia na następną paczkę. Drugi skład, druga paczka. Także odbieramy duplikaty i znowu jest Tots i to jest Gabriel Martinelli, który jest chyba duplikatem. A jednak nie. O, no i kolejne trzy duplikaty. Okej. Kolejna paczka. O moim... Ej, tam był Saliba? Myślałem, że tam był Martinelli. Dobra, teraz się już pozbywam Saliby, którego nawet nie zauważyłem. I dwie paczki naraz. Jest Shapeshifter. O, ej, Mahrez to jest bardzo dobry traf akurat. Na dole jeszcze Teja i Lucioni. Pewnie źle powiedziałem, ale już tam nieważne. Także idę ich się pozbyć. I kolejna paczka. Dobra, także zacząłem robić pika zamiast kolejnej paczki, żeby nie mieć duplikatów niepotrzebnych. A więc teraz tą paczkę otworzę i zrobię drugi skład na pika. Jest Shapeshifter. Richarlison, kolejny dobry traf. I Michel Ballack. Wywalony mam, czy to mówię dobrze, czy nie, bo no. Dobra, szybko go zamienię z tym, co mam go z klubu i idę robić pika. Dzisiaj, ja ogólnie z tych pików nie miałem zbyt dobrych trafów, ale z tego zrobiłem dwa dzisiaj i trafiłem Rubena Nevesa i Capdeville w Futties, także jak dla mnie są bardzo dobre trafy. Dobra, także pik zrobiony i mam nadzieję, że będzie coś dobrego. O kurde! <laughs> Mój 15. obrońca. Szybki look, ile on kosztuje. Alaba kosztuje w tym momencie pół miliona. I jak mówiłem, <laughs> film się kończy przy trafieniu karty 80, 99, 8 albo 7. Także dziękuję i do widzenia.